Oczywiście mamy też możliwość pracy z parametrem aspect ratio, który zapisywaliśmy w Discordzie za pomocą skrótu --AR, ale teraz nie musimy tego robić, bo po prostu możemy sobie skorzystać z suwaka, dzięki któremu możemy sobie ustawiać proporcje naszego obrazu albo ewentualnie korzystać z tych tutaj wbudowanych presetów, czyli landscape to jest 4 na 3, square no to wiadomo, że 1 do 1 i portret 3 na 4. Ja chciałbym, żeby może to było właśnie takie bardziej portretowe, na przykład 2 na 3. No i żebyśmy mogli już uruchomić ten prompt, możemy po prostu wybrać tą strzałkę. Ok, no i klikam sobie gdzieś tutaj poza, aby zamknąć te ustawienia i widzimy, że tutaj nasz obraz jest generowany, już został wygenerowany w 35%, 55%. Czekamy, zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie dalej. Ok, mamy gotowy obraz. Otrzymaliśmy cztery warianty. Wygląda na to, że wszystko tutaj zostało uwzględnione w naszym prompcie.